Przegląd asortymentu Action raz na jakiś czas. dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Widzicie zestawy patelni, czarne, białe, grzybki, lampki, lampeczki, tego zawsze w bród, różne kolory. Christmas cały czas pełną parą, taka lampka. To na telefon wzięłam sobie. Były też przeźroczyste, szare i jeszcze było różowe. Ja sobie wzięłam różowe. Tą lampkę kupiłam chyba rok temu i ona systematycznie wraca. Naprawdę jest dobra, jeżeli potrzebujecie się trochę oświetlić. Tutaj jest to do lokalizacji na przykład bagażu, jeżeli sobie tam włożycie. Ramka pięćdziesiąt na siedemdziesiąt cztery dychy, złota, czarna, dobra cena. Znowu jest ta pufa. Żałuję, że nie wzięłam tych dwóch kwietników. Za osiemdziesiąt złotych chyba. Tutaj jeszcze taka półka, też ciekawa. I ja wam powiem, że jestem zmarzluchem, ale ja bym pod tym nie wytrzymała. Ja bym jasnej choinki dostała, naprawdę. No, może kiedyś <laughs> zmienię zdanie. Wiadomo, jak to z wiekiem jest. Tutaj widzicie takie bardzo ciężkie misy. Tu na przykład na gacie, skarpety albo na jakieś ręczniczki. No na to sobie wygospodarujecie dwadzieścia pięć złotych. To żałuję, że nie wzięłam, to kosztowało piętnaście złotych. Tak się otwiera do góry. Chciałam sobie wziąć do łazienki właśnie do góry, <laughs> na piętro. Deska, nie deska, taka jakby patera drewniana. To też dobrze wykonane. Większe i mniejsze kształty. Tu dywanik taki, który jak widzicie można na przykład do łazienki. I to, jak dotkniecie, to to nie idzie przestać dotykać. I to się śmieję, że jest taki rozjechany miś i on jest biały i taki brązowy i też nie idzie przestać go dotykać. Tu na przyprawki. Tutaj wzięłam w rękę i się zdziwiłam, bo się okazało, że to jest kształt jabłuszka, ale też dosyć ciekawie wygląda. Na przykład można sobie orzeszki wyeksponować i takie tacki, nie wiem, na jakieś sól, solniczkę, pieprzniczkę albo na y, oliwę. Tu widzicie te pojemniki takie piętrowe, też bardzo fajne, bardzo ładne i ceny też uważam, że spoko. Albo taki, no jakiś makaron na cukier, na coś, no nie wiem, na co chcecie, większy i mniejszy. Tu istny turecki styl, na herbatkę albo na bardzo małą kawkę. Bardzo ładnie wyglądało. W Action pojawił się też odkurzacz trzysta złotych. I też ciekawe jak z jakością. Więc jeżeli ktoś by miał, to dajcie znać. Tu oczywiście też jakiś świetlny akcent. No i Christmasów naprawdę jest do koloru, do wyboru. Mnie bardzo urzekają te kubki, które tu widzicie. Tutaj o te piętrowe i te, które tutaj są niżej. No przepiękne są te kubki. I tak się zastanawiam, czy jeżeli teraz nie kupimy sobie czegoś na święta, jeżeli potrzebujemy, to czy w grudniu coś będzie?